Tobiasz Wilk, zapraszam na sylwestrowe wydanie News 59. Jak co roku, tuż przed jego zakończeniem, cały kraj składa mnóstwo obietnic oraz wyrzeczeń. Nie jest tajemnicą jednak, że większość z nich tak naprawdę nigdy nie uda się spełnić. W tym roku nasza redakcja podjęła trud sporządzenia wykresu wszystkich obietnic, których jeszcze nikt nigdy nie dotrzymał w nowym roku. Zatem całym sercem odradzamy rzucanie wszelkich nałogów, postanowienie poprawy, schudnięcie, w końcu wzięcie się do roboty, pogodzenie z sąsiadem oraz odnalezienie miłości swojego życia. Na to wszystko będzie jeszcze czas, nie tylko raz w roku. A teraz poprosimy naszego korespondenta Wiesława Pole o dalsze szczegóły tej informacji. Wiesław, prosimy.
Moje postanowienia noworoczne nie wypaliły. Miałem nauczyć się pływać, nie udało się. Dlatego teraz kończę z tym wszystkim i rzucam się do rzeki. Won z tą kamerą, won! Idźcie!
W sumie to nikogo to nie obchodzi, zajmijmy się bardziej ważną sprawą. W tym roku cały świat przeżył szok po informacji, że na Marsie jednak istnieje życie. Okazało się, że jest ono bardzo rozwinięte i posiada własny iloraz inteligencji. Dlatego też najważniejsze agencje kosmiczne na świecie organizują szalony pomysł wysłania specjalnej ekipy na Marsa w celach badawczych oraz rozrodu. W planach członkowie załogi mieli spełniać rygorystyczne wymogi zarówno zdrowotne, jak i umysłowe, gdyż to właśnie oni zostaną wybrani jako nasi reprezentanci oraz przyszli założyciele kolonii na Marsie. Szczęśliwymi wybrańcami po długich miesiącach poszukiwań na całym świecie okazali się członkowie ekipy z Radomia. Serdecznie gratulujemy i życzymy powodzenia w misji kosmicznej. Chyba już każdy z nas zdołał przyzwyczaić się do ciągłego wzrostu cen przy ciągłych spadkach zarobków. Jak wiemy z własnych źródeł, w przyszłym roku ma się to zmienić. Od 1 stycznia ma wejść ustawa zakazu pokazywania publicznie jakichkolwiek cen, co spowoduje zahamowanie ich wizualnego wzrostu. Dzięki temu przeciętny Polak, nie widząc faktycznych cen na towarach, ma poczuć się bogatszy oraz chętniej wydawać swój kapitał. Ustawa ma skutkować szybszym zniwelowaniem skutków dziury budżetowej. Dziękuję bardzo za uwagę, teraz zapraszam na sport i pogodę.
Witam w kolejnym wydaniu Sport News 59. Wszyscy znamy bajki o postanowieniach noworocznych, zwłaszcza tych o chodzeniu na siłownię oraz chudnięciu. Więc ja, jako wasz nowy trener, mówię wam stanowczo dość. Nie ma ćwiczeń od nowego roku. Zaczynamy już teraz. Wy tam, przed YouTube'em, macie natychmiast zacząć ćwiczenia od 50 pompek, a potem tyle samo przysiadów. Jeżeli nie, to macie za karę okrążyć swój dom 30 razy. Po ciężkim roku piłkarskim oraz wielu zwycięstwach poprzez remisy, nasz ukochany KS Namysłów zasłużył na odrobinę luzu. Dlatego też cały klub bawi się pełną parą, nie oczekując nawet na nadejście Sylwestra. Od 3 dni nikt z piłkarzami nie miał kontaktu zarówno telefonicznego, jak i wzrokowego. Ale jak wszyscy wiemy, nasi mistrzowie zasłużyli na nagrodę. Życzymy udanej zabawy. Namysłów górą!
Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Maciuś Słoneczko. Zapraszam na moją pogodę 59. Dziś specjalnie dla Was przyniosłem ten plik profesjonalnych kart do wróżenia. Zobaczymy. Tak. O nie! O tak! Ha! Karty mówią, że będę miał nowe Porsche! Ależ proszę Państwa, wracając do pogody, niech spojrzę w karty raz jeszcze. Karty mówią, że w sylwestrową noc nie będzie opadów śniegu ani deszczu, ale za to będą opady fajerwerków, na moją cześć oczywiście. <laughs> Ale to nic, będę tam ja w waszej pogodzie, więc oglądajcie mnie w Sylwestra w mojej pogodzie 59. Do widzenia.
Witam serdecznie. W dzisiejszym programie naszym gościem będzie szalony piroman z psychiatryka. Zapraszam na kącik kulturalny. Panie piromanie, jak wszyscy wiemy, noc sylwestrowa to nie tylko zabawa. Zdarzają się również różnego rodzaju poparzenia oraz wypadki. Co robić, żeby uniknąć takich wydarzeń?
<laughs> Czym więcej ognia, tym lepiej. Ja nie mam takich problemów. Fajerwerki muszą być.
Rozumiem zatem, że w tą jedną, jedyną noc w roku nie potrzeba żadnych ograniczeń dotyczących bezpieczeństwa użycia materiałów wybuchowych.
Jak najbardziej nie. Proszę spojrzeć na mnie. <laughs>